Chłopaki przygotowują się do startu. Odcinek nocny. Dlatego mało widać. Zajrzymy do Bartka. Zapytam się, czy jest gotowy. To on. Cześć!
Jedziemy.
Jedziecie? Wygracie?
Nie.
Ej!
Ale będziemy się dobrze bawić.
Dobrze, do powodzenia. Pa.
Dziękujemy.
Piotrek zakłada kalosze.
O nie, znowu.
<laughs> Nie ma tak szykowanie się do nocnego rajdu. Jak tam?
Dobrze.
Bartek powiedział, że nie wygracie.
A tam gada.
Gada głupoty.
Wygramy, oczywiście, że wygramy.
To jest najlepszy team, jaki...
Jakąś nagrodę na pewno wygramy.
<laughs>
Dawaj, Pedro, bo nam ten team wyjeżdża.
Bartek ciśnie, ciśnieniuje.
Wygramy nagrodę najsympatyczniejszych ludzi.
No to na pewno. Pa, powodzenia!
Piękna noc.
Dwie godziny, trzy pieczątki.
<laughs>
Z ciężkiego kawałka trawersów, na których udało nam się zdobyć trzy pieczątki, co i tak uważam za niesamowity sukces.
Je.
Manik jest dzielny, trapy się przydają, wodery się przydały, wyciągarka się przydała, blokada się przydała, progi boczne się przydały, zderzak z przodu się przydał.
Wyciągarka się przydała, właściwie wszystko. No dobra.
Wygląda na to, że to były dobrze zainwestowane pieniądze.
Tak jest. No dobra, to teraz będziesz atakował górkę, tak?
To jest.
Dobra. Powodzenia.
Jedziemy już?
Proszę wsiadać. Tak, proszę wejść.
Długa! Długa, bo się...
Załoga gotowa!
Sam...
Aktualnie czekamy na, na naszą ekipę i Bartosz postanowił wyczyścić troszeczkę auto. Tak dla komfortu psychicznego i równowagi, żeby jego feng shui nie było zachwiane. Jak jest?
No, to co mogę powiedzieć? No nie jest to mycie jakieś...
Nie no, elegancko.
Piątki bym za to nie dał, tak to powiem.
Dwa plus. Stara się chłopak. A w ogóle, żeby było śmiesznie, w tym samochodzie przed y, momentem okazało się, że jest szerszeń, bo chłopaki wczoraj wieczorem, w nocy w sumie, wbili się w gniazdo.
Tak.
Piotrze, opowiedz o tym.
No i spotka... Gdzieś tak po dwóch godzinach jazdy coś nam zaczęło brzęczeć i okazuje się, że to szerszeń tutaj latał i szybko musieliśmy opuścić po pojazd w trybie awaryjnym.
Aha. Aha.
Szerszeń sobie poszedł, no ale okazało się, że chyba jeszcze drugi został. Dzisiaj rano się uaktywnił.
Masakra. Mam nadzieję, że to był ostatni.
Miejmy nadzieję, że tak. No.
O, panie.
Pięć ostatnia tutaj. Tak, tutaj jest wyjazd.
Uuu. Muszę uważać na nogi. Może życie stracić. Piotrek, uważaj.
Zamknij się.
Maniek. Kurde. Maniek. O nie. Kurde. Akcja wyciąganie. To jest praca w teamie.
Zwijaj Bartek, zwijaj.
Jego to pierwsza rano. Sobota.
Na razie nie zwijajcie, bo jeszcze się nam przyda.
Chłopaki są po nocnej jeździe. O. Wow.
Prawo wyjedź, prawo.
Podczas kiedy chłopaki na offroadzie się wyciągają, ja tutaj znajduję muchomory. Yeah. Walczymy o zdobywanie takich pieczątek. O takich. Walka?
A ta, a tam tam, tak?
Walka?
Walka jest.
Walka jest. Pięknie. Wow. Wow. O Boże!
Dobra, zmieścisz się!
No żeby się nie... Petra, ta następna tam?
Jak tam jest, Piotrze, powiedz?
Gdzie?
Co to za rajd?
To jest rajd Transgranica.
Aha.
Jesteśmy przy granicy. I jest trudno. Trudny poziom, no.
Tak?
W sensie jest ciekawe. Każdy coś znajdzie dla siebie. I błoto, i rzeka, i trawersy.
Okej.
Wszystko.
Do przodu minimalnie, delikatnie. Cofnij, cofnij ile wleży.
To jest tak, jest rajd. Bartek dzisiaj wstał o porannej godzinie, natomiast włos ułożył.
Tak, tylko nawet za mocno, wiesz, bo tak lizałem, nie miałem czasu wysuszyć.
Prawda? Poczekaj, zbliżenie na włos. Nie, już jest okej.
Tak?
Wszystko jest okej.
Nie wyglądam trochę jak taki laluś?
Nie. Najważniejsza umiejętność fotoreportera uciekać, żeby na przykład nóg nie stracić. Słuchajcie, może jakiś komentarz na szybko?
Jak jest? Jak się bawicie?
Dobrze się bawimy, ale nie wiem gdzie jesteś.
A.
Przed siebie.
Zwiedzać, zwiedzać, oglądać.
Powodzenia. Pa.
Hej.
To jest nasza konkurencja, udawaliśmy, że jesteśmy mili. Słuchajcie, bo to będzie film ogólnie, więc możecie coś powiedzieć. Czy na przykład fajnie jest na rajdzie?
Fajnie jest na razie i są za małe ślubki w bojówkach, bo szekle nie przechodzą.
Fajnie, że jest jakaś kobieta na rajdzie, bo, bo jest ich niewiele.
Kobieta to złota rybka.
<laughs> Okej.
Dobra.
I nie robi za pilota, tylko za kierowcę.
Wiecie, my jesteśmy mili, ale wy jesteście konkurencją, więc tak troszeczkę udajemy, nie?
A, tak.
Nie, dokładnie.
Stąd, babo!
<laughs> O, powodzenia!
To wy nas wczoraj zakopaliście, że siedzieliśmy.
Nie.
I wypiliście nam nasze piwo z lodówki.
Nic nam o tym nie wiadomo. Generalnie się wydaje, że tu nie ma drogi i że generalnie nie można przejechać. Ale, ale jednak można. Ojej, ojej. Picie?
Słuchaj, montujemy antenę, wiesz, bo ten samochód fabrycznie był wyposażony w taką antenę i ona słabo odbiera, a my tutaj chcemy posłuchać Forfeiter Radio.
Aha. Aha.
To jest taśma nagada i on wtedy lepiej odbiera. Ona jest w ogóle, wiesz, umacniana metalem i po prostu działa jak wielka antena, więc liczymy, że zaczniemy odbierać jakieś radio z Białorusi.
Aha. Czyli ulepszenie.
Idziemy. Będzie dobrze.
Okej. Zawsze to samo. Kończymy z otwartą maską. Po co ci ten kij?
Przedłużka do pukania w rozrusznik.
A, nie ma tak profesjonalne <laughs> narzędzia. Puk, puk. Tak się naprawia? Ciasno tu jest.
Jeszcze tu nie jest. Brawo.
No ładnie. Jakaś masakra. Uuu.
Dobra? Tak, wyprostuj tylko koła. Koła prostuj. Prostuj koła.
Nieładnie.
Naokoło. Tam masz wjazd, tam, tam przejedź z dołu.
Myślicie sobie, co by było, gdyby była woda?
No.
Już strach się bać.
Czekaj.
Nie no, chłopaki dają radę w sumie.
Co?
Nic, nic. Nie jest, nie jest najgorzej. Jakby to powiedzieć, zostawili mnie. No serio. Muszę przebić się przez błoto. Idę za nimi. Mam nadzieję, że nikt mnie nie przejedzie.
Brawo!
Dobra, trzecie miejsce od Państwa. Uwaga, drugie miejsce. Punktów sto czterdzieści, załoga numer dziewięć. Józef Jarok i Tomasz Mateusz. No i miejsce pierwsze. Nie bez dumy powiózł Land Rover. Paweł, zapraszam ze Sławkiem. sto czterdzieści jeden punktów. Paweł Baranowski, Sławek Lisewski. Zawsze mnie cieszy, jak Land Rover jest na pierwszym miejscu. Takie jest zboczenie. Pierwsze miejsce w klasie wyczynowej. Paweł Baranowski, Sławek Lisewski. Sławku, poprawiłem.